Cześć dziewczyny! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić makijaż na plażę, co jest jakby dużym wyzwaniem, bo wiadomo, że nie chcemy, żeby nasza cera wyglądała tak jak teraz. <laughs> Chcemy trochę tam zakryć te niedoskonałości, ale też nie chcemy mieć efektu maski, żeby ta skóra się trochę opaliła. Oczywiście niektórzy tam nie opalają twarzy, ja na przykład nie opalam, ale no wiem, że niektórzy chcą opalić, więc jakby co zrobić, żeby ta skóra trochę wyglądała lepiej, doskonalej, ale z drugiej strony, żeby ten makijaż, żeby nie było go widać, tak? Na plaży raczej się nikt nie maluje. Dobra, no to zaczynamy. Tutaj baza Kobo. Nakładam trochę. Oczywiście jakiś tam krem z filtrem możemy nałożyć, jak idziemy na plażę wcześniej też. Sobie nakładam to na twarz. No. Biorę podkład, tutaj Revlon. I sobie nakładam na rękę. On jest gęsty, nie chce wyjść. Więc sobie wsadzę palec. No i teraz wkładamy na twarz. Ja sobie trochę tylko tam, gdzie mam największe jakieś tam ślady, w jakichś pryszczach. I sobie składam tutaj, sprowadzam. Ja nakładam palcami, bo wiadomo, że jak kogoś maluję, to gąbeczką, ale uważam, że szybciej jest palcami, więc tak tutaj. Też nie chcę dużo tego podkładu nakładać, więc tylko tak, żeby tylko była taka warstwa i będę ten koloryt poprawić. Możecie też sobie użyć jakiegoś kremu BB albo coś w tym stylu. Trochę na powieki, bo te powieki mam takie czerwone trochę. Tutaj na nos. Dobra, i tak mam. Tu mam taki żółty puder transparentny. On jest tylko matujący i w ogóle nie nadaje koloru żadnego, więc jakby to jest taki, to jest Stage Sport, to jest Inglot. No i sobie tutaj tak nakładam, tylko żeby zmatowić. Też nie zakrywam tych takich jakichś większych krust, czy tam jakichś rzeczy, które się dzieją u mnie na twarzy. No bo wiadomo, że idziemy na plażę, jednak będziemy mieć okulary, czy tam jakieś, nie wiem, czapki, kapelusze, więc nie będzie widać aż tak tej twarzy, tylko żeby tak poprawić tą twarz. No ja na przykład nie mogę wyjść bez brwi, więc ja sobie trochę brwi poprawię. To jest ten cień i to jest ten odcień. Trochę brudne palce od podkładu. <laughs> Dobra, no i teraz sobie tutaj te brwi rozczesuję, tak jak zwykle, czyli ku górze.
Niewiele widać, ale ja czuję różnicę. Teraz sobie nałożę jeszcze trochę tuszu do rzęs, ale nie musicie. Ja sobie trochę tylko pomaluję na górze. No i plaża, no to jak wiadomo, że plaża, no to może być błyszczyk, żeby tam coś się świeciło na tej twarzy. Tu mam taki jasny miks. Jest taki fajny odcień, ma takiego różu, ale to taki jest trochę brudny róż. Jest jasny, też taki nudę. I tu mam taki rozświetlacz, ja go lubię, bo on fajnie się mieni, to możemy sobie nawet go na skórę nałożyć. To jest Inglot. I to jest rozświetlacz twarzy. Ale też niewiele. Możemy sobie na szyję, na ręce, kto lubi. Oczywiście będziemy wchodzić do wody, to się na pewno zmyje. Ale fajnie dodać taki efekt rozświetlenia. No i tak, żeby trochę tak tą buzię też jakby zaróżowić, dodać jej trochę świeżości, to daję tutaj róż brużuła. Już się nie bawię bronzerami, żadnymi takimi rzeczami. No i tak mniej więcej taki makijaż na plażę. Niby się nic nie dzieje, ale jakoś tam wydaje mi się, że ta twarz jest promieniejsza.
Edyta ma teraz wykonany ten makijaż, a ona Wam pokaże stylizację do tego makijażu i jakby się ubrała na plażę.
Dokładnie, to jest moja stylizacja na plażę. Mam na sobie bluzkę z Zary, to jest baskinka. Ma taki tył tutaj, przód jest też taki trójkątny. Mam spodenki z Zary, które są takie właśnie podarte, jak najbardziej teraz na topie. Mam sandały z Zary, <laughs> które są z zeszłego roku. Cały czas się trzymają i cały czas mi się podobają. Mają takie tutaj złote szerszenie. Mam torebkę, która jest z H&M-u. Ma ona ciekawy kształt, jest naprawdę fajna, malutka, także na plażę w sam raz, żeby zabrać tam szczotkę i błyszczyk, to coś małego, co nam potrzeba. No i tak, no myślę, że jest to fajna stylizacja. Chciałabym też znać Wasze zdanie, co na ten temat uważacie, czy Wam się podoba. No i nie wiem, czy Ci się podoba, jak to wygląda?
No mi się podoba, ale ja bym... Znaczy podoba mi się, ale bym zmieniła na przykład te spodenki.
Aha, no widzisz, no mi się to podoba i tak bym właśnie wyszła. Dobra, no to pozdrawiamy.
Pa, pa, piszcie do nas, co myślicie na temat makijażu i stylizacji Edyty. Pa, pa, hej!
Pa!